Teraz akurat witam wszystkich. Robimy, robię rozrząd w Passacie B osiem firmowy, bo przypadłość w Volkswagenach jest taka, że paski hałasują i co jest dobre, to jest dobre to, że producent przewidział smarowanie paska rozrządu w Volkswagenie tym otworem. Normalnie smaruje się pasek, jak to nie pomaga, to trzeba go wymienić, bo normalnie ten pasek hałasuje. Co za auta, co? Ale tak już jest, żeby smarować pasek rozrządu. <laughs> Jest trochę rozbierania, to jest bardzo dużo rozbierania, bo to jest AdBlue. Wtrysk AdBlue musiałem tutaj wyjąć cały, wszystkie prąd, woda, gaz, inne media na bok. I, i tak to jest. Potrafią się również, również rozszczelniać chłodnice powietrza doładowanego tutaj w kolektorze ssącym. Yy, no i się wymienia cały kolektor, nie? Także no, jest ciekawie z tymi Volkswagenami, bardzo ciekawie. No ale tak to wszystko wygląda, nie? Troszkę inaczej i gorzej jak w Mercedesie. W Mercedesie mamy łańcuch i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby smarować pasek rozrządu, tu mamy otwór, normalnie szok. On normalnie na kółko idzie, tu zaślepio, zaślepka jest i smaruje tutaj zęby nam, żeby on cicho pracował, nie? To jest coś dopiero, nie? Także pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia do kolejnego filmu.